No cóż, na pewno nie było to jakieś porywające widowisko. Spodziewaliśmy się trudnego meczu. Widzew nieprzypadkowo miał przed tym meczem dwadzieścia dwa punkty i jedenaście bramek tylko straconych. My byliśmy dodatkowo po meczu w Lidze Europejskiej, więc tak jak mówiłem, spodziewaliśmy się tego, że będzie to ciężka przeprawa. No, w, dla nas bardzo, bardzo cenne trzy punkty i jakby można powiedzieć, zwycięzców się nie ocenia. Tyle. Myśląc, oglądając wcześniej mecze Widzewa i myśląc o tym meczu, yy, spodziewałem się takiej, a nie innej gry i właśnie chciałem tego yy, Rafała wykorzystać, yy, aby czasami zagrał jako drugi napastnik, czasami gdzieś poszedł na obieg yy, po skrzydle. Yy, uważam, że, że znalazł się też w dwóch czy trzech sytuacjach, gdzie można było lepiej je rozwiązać, można było nawet strzelić bramkę, ale Rafał jest zawodnikiem, który bardzo daje od siebie drużynie. Nawet grając jako ofensywny, on bardzo pracuje w defensywie i dopóki, dopóki jakby siły mu pozwalały, to też wywiązywał się ze swoich zadań poprawnie. Wiele, wiele czynników składało się na to, na podjęcie decyzji przeze mnie odnośnie składu. Między innymi to, że byliśmy po meczu z Odense wyjazdowym, jak również styl gry, styl gry Widzewa i, i, i jakby pod tym kątem patrzyłem, ustalając skład na ten mecz. No, jeśli strzelilibyśmy drugą bramkę, to byłoby nam łatwiej zdecydowanie grać. Podobna sytuacja była w Danii. Jeśli prowadziliśmy do przerwy dwa zero, były sytuacje, gdybyśmy pewno strzelili trzecią bramkę, też nie byłoby nerwowo do końca. Natomiast no, ja nie wiem, czy to był brak, brak koncentracji, nie, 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 nie sądzę. No. Coś, coś jednak, czegoś brakowało, tej kropki nad i, więcej spokoju, więcej dokładności i, i rzeczywiście można było tą jedną czy dwie bramki więcej zdobyć, ale tak jak powiedziałem, mimo wszystko cieszy mnie, cieszy mnie to zwycięstwo i na pewno każde zwycięstwo kolejne jakby podbudowuje zespół i myślę, że, że powinno być coraz lepiej.
Myślę, że szczególnie ta kuriozalna bramka, która nam się przytrafiła dzisiaj, zabrakło komunikacji i to był taki moment bardzo trudny dla nas, bo rzeczywiście no, rzadko się ogląda tak stracone bramki w ten sposób. Nie wiem, myślę, że, że brak komunikacji no, taki fatalny. Wydawało się, że, że będzie za chwilę Maciek miał tą piłkę w rękach, ale się <clears throat> gdzieś tam no, <laughs> po prostu błąd, który może się zdarzy, ale szkoda, że, że akurat w takim momencie i, i tak kuriozalny.
No na pewno ten mecz z Lechem był na wyższym poziomie, nie, nie ma co ukrywać. Dzisiaj zabrakło szczególnie nam jednego zawodnika bardzo ważnego w defensywie. Musieliśmy tutaj zmienić to ustawienie i myślę, że, że tu też był taki problem, ponieważ Hugo, który, który jest naszym takim podstawowym zawodnikiem w tym bloku defensywnym i musieliśmy zamienić, w zasadzie zmienić to ustawienie. W związku z tym trochę ta gra też i ta taktyka musiała wyglądać inaczej.